Cześć, z tej strony B jeden dwa trzy, witam w takim pierwszym oficjalnym odcinku, ale będzie to taki jakby odcinek zerowy, tak jak było z serią Kingdom Rush Lore. A mianowicie zaczynamy serię Kingdom Rush Pojedynki. Zdecydowaliście, że ta seria chcecie, by pojawiła się na kanale? No i proszę bardzo. Natomiast chciałbym kilka takich uwag, e, przed rozpoczęciem tej serii m, powiedzieć. Pierwsza jest taka, że nie będę porównywał postaci pod względem takim typowo w grze, bo w grze może dojść do takiej sytuacji, że jak na przykład, e, jakoś w jakiś sposób zespawnujemy sobie przeciwników, czy jakoś po prostu uda nam się do, doprowadzić do takiej sytuacji podczas zwykłego przechodzenia mapy, to taki na przykład potężny nordycki Bóg Thor może przegrać z Dark Slayerem, który jest bardzo potężną jednostką, ale jest zwykłym żołdakiem. Nie jest żadnym bohaterem fabularnym. A poza tym takie kanały, e, na YouTubie już widziałem, co robią takie porównywania, jak walczą postaci z gry ze sobą, więc nie widzę, e, sensu, e, powielania tego tematu. E, bo no chyba nawet lepiej jest zobaczyć gameplay wtedy taki, niż, e, samo gadanie o tym, kto jest lepszy w samej grze, więc co drugi taki kontrargument, że to nie ma, nie miałoby sensu. Ja będę starał się porównywać te postaci lorowo, czyli będę analizował ich moce, e, jak się zestawia, e, zestawiają moce jednego bohatera z drugim, czy któraś którąś kontruje, czy któraś od którejś jest dużo lepsza na przykład i to jest ten as w rękawie na korzyść tej jednej postaci A, powiem, załóżmy postaci A, e, żeby pokonać postać B. E, no i będę porównywał też, oprócz takich mocy specjalnych, też takie zwykłe warunki fizyczne. Na przykład porównujemy, nie wiem, dwóch woj-, wojowników, Ingwara i Geralda, i porównuję, który na przykład, e, lepiej walczy mieczem czy coś, a który na przykład jest silniejszy, tak, i tak dalej. No już takie daję przykłady, e, pierwszy jakiś z brzegu, żeby tylko, nawet może nie są one aż takie specjalnie dobre, ale po prostu żeby zwizualizować, e, o co mi chodzi. Także ja będę porównywał te postaci pod względem takim lorowym, pod względem mocy, umiejętności, e, jakichś takich specjalnych jeszcze, e, możliwości tych postaci. Nie będę ich porównywał pod względem tego, co mamy w samej grze bezpośrednio, czyli nie będę tutaj brał, ile ma w H P w grze, jaki zadaje damage. Nie, no bo właśnie tutaj, tak jak mówiłem, w grze jest tak, że jak mamy jakąś potężną jednostkę, która jest tylko zwykłą jednostką, jest ona w stanie pokonać niektórych bohaterów, e, którzy mają na przykład mniej H P albo walczą na dystans.
No i tak to e, bez sensu też by całkiem było. Bo na przykład, no nie wiem, taki Dark Slayer, czy jakiś taki z tych morskich diabłów z silniejszych jednostek, jak Bloodshell na przykład, czy jakiś Yeti. One są w stanie pokonać właśnie jakiś, co po niektórych bohaterów, więc dlatego tak nie będę robił. I jeszcze na koniec pokażę wam szybko ankietę, gdzie opcja, że chcecie tą serię, zdeklasowała zdecydowanie opcję, że jej nie chcecie. No i dokładny wynik jest taki, że opcja na tak, e, tą opcję wybrało dziewięćdziesiąt dwa procent z was, także no pełna deklasacja. E, nie pozostawia to żadnych wątpliwości, że chcecie tą serię. Mam nadzieję, że nie decydowała to, że na e, opcji na tak jest GigaChad Vez'nan, a na opcji na nie jest ten przegryw Denas, ale mam nadzieję, że tak nie było. Także niebawem ruszamy z pierwszym odcinkiem serii. Daliście tam od groma pojedynków, także postaram się któryś jakiś taki w miarę ciekawy wybrać i słyszymy się w odcinku pierwszym z tej serii. A ja ten wstęp już kończę, także trzymajcie się, no i cześć!